O kurwa mać! Jak mnie wyjebał z shotguna.
<laughs>
Ale jebnie. Nikogo nie zabiło. Ja, a to przecież ich tam szło 7. Aj! Ładuję! Oj. Oj chu... Biegiń. Macie granat, elo. O kurwa! <laughs> Odrzucił mi? Da się odrzucać?
No nie wiem.
Tak wyglądało. Ciekawe. W sumie to jest... O? Może być. Moje C, kurwa. Nie oddam.
Pierdziele, ale ta broń jest potężna, nie mogę.
O, to moi, dobra. Która?
Madsen. Jest u Rusków. O, gdzieś ma, jest gdzieś daleko już w kampanii czy coś.
Aha.
Na strzała powalałem.
Ty. O! Co to był za strzał? Ale mamy C. Trzymam. <laughs> Jak? Nie. Ała, shit. Nie trafi. Nie trafiłem. O, tam są, a tam się chowają. Ładuj, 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 ładuj.
Tak.
Jaki opancerzony, czy jak? Jak nie trafiłem? Typy. Poleciał jak skurwa.
Elo! Nie dam się. A! Dobrze. Czołg? Dobra, nasz. Dobra, skąd? Nie wiem. Może z okna? Dobra, leży. Ajajaj. A, na wejściu był, okej. Mamy TA, dobra. Ej, no tutaj idą źli. Trzeba ich wyciąć w pień.
Lecę już z bombami. To jest taka słaba mapa, że
Dobra. Ja chyba ich zdjąłem wszystkich.
że jest dużo budynków.
Dla piechoty w sumie dobrze, ale właśnie dla samolotu nie.
No. Nie wiem, gdzieś jest jakiś czołg?
Nie widzę, ale dobra, ja polecę. Może coś zobaczę. O kur... Okej.
Nie widzę. <laughs>
Też nie widzę właśnie.
Z samolotem prawie po ulicy leciałem.
To ładnie. Nie trafiłem. Dobra, C trzeba przejąć. O, panie, z moździerza do nas walą tutaj. Na spawna, to nieźle. No nie, tylko jeden tylko walą. Nie, dobra, więcej. God damn.
Coś dostał. Na prawo, od C.
Okej.
Uuu, jaki head! O kurde. Dobra, to idzie na klip. Cyk, no scope.
<laughs>
Czy to można nazwać no scope'em? W sumie jak nie ma scope'a. Niech będzie. <laughs> Bez celowania, bez celowania. C przejmuję. O ale dostałem. Granat pod nogi. Akurat wyszedłem. Nie trafiłem teraz, elo.
Ajajaj.
Nie masz C. Uuu, dobre, dobre. C trzeba mieć. Ten jest w słupie, co jest grane?
Ulice?
Czy to drewno jest? Nie. C mamy.
A, Żydy.
<laughs> Można iść na B. Trafiłem, dobra. O, dobra. Fuck! Dobra.
Na górze tu są na C.
Ta? Jestem na B, u góry. Przejmuję. O kurde. O kurde, jaki no-scope'y, ty! O chłopie. To jest dobre, to mi się podoba. Bierzemy te B, no kurde. Przejmuję, ale... O nie, dobra, są przeciwnicy już wchodzą.
Gdzie, na B?
Ta, na B. A nie, dobra, przejmuję już. W sumie nie wiem. Ciekawe, czy z dołu można wejść? O nie, dobra, chyba wchodzą. Ty może ich...
Tylko z dołu da. A.
Z góry nie można przejmować. C.
Ja B przejmuję.
Dobra, dobra.
Ja jakoś widzę, że jestem w sumie i...
A, w sensie B to tak, to B tylko na górze.
No, no. Elo.
A, czy tam zaćgał.
A też go chciałem, kurde, właśnie z noża. A właśnie, mele to jest pod... Dobra, scrollem. Dobra.
Scrollem.
No, klika się, dobra, okej. Okay. Tak mnie właśnie zabił. Dobra, bierzemy te C, no B, czy... O, fuck! Nie, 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 dobra, dziękuję. Na górze są też? Przeciwnicy czy nie? Na C.
Ja C broń. A nie, to...
No, no, wejdź na C. No dobra, nasi są, dobra.
<laughs> Ja to sobie trupa udaję. Ty, a jak wezmę tak w dół, to widać jakaś mocno, czy nie?
Widać, widać. Czy broń?
No opa, jak tak wezmę w dół kamerę.
Ty nie, ej, ty, to jest dobre. <laughs> Ty, to jest dobre. Jakbyś nie żył, bez kitu.
<laughs> Dobra, i tak przegrywamy to.
Łocie! Wchodzi tutaj. Masz kolbę. Właśnie tamtego. Tam są, dobra. Macie granat. Może tam wrzucę. Wrzuciłem, nie, prawie.
No. Dobra, multi-kill na koniec może być.
Ale... Nawalam. Cyk. No scope! Może być na koniec. <laughs> Wiktorii, ty, wygraliśmy jeszcze.